A, kierowca Alfy Romeo za pięćdziesiąt złotych, tak? Bardzo dobrze, może się przyda. Yy, po raz pierwszy pięćdziesiąt złotych, po raz drugi, czy ktoś da sześć dyszek za takie holowanie? Kazał to? Tak. Coś tu dziewczyny nie, dobrze. pięćdziesiąt złotych po raz trzeci. Zapraszam serdecznie. Jak kierowca Alfy Romeo, to oby się przydało. Asystent za pięćdziesiąt złotych. Zapraszam pana serdecznie. O właśnie, widzę, pan się tutaj od, od, odwrócił. Chodź, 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 chodź. Drodzy Państwo, przedstawiciel Kazauto mówi, że ten voucher jest do wykorzystania cały czas. Jak zadzwonisz za rok, za dwa, będzie git, tylko trzeba go mieć. Y Ty powiesz chyba najlepiej, co to jest, o co tu chodzi. Ja nie będę nawijał. Koszulka, książka i złoty pierścionek. Jaka jest historia tego?
Yy, ogólnie moja mama to dostała od mojego taty w walentynki w dziewięćdziesiątym piątym roku. Chodzi o pierścionek. On jest złoty z, z jakimś tam czerwonym kamyczkiem w środku. I dziewięć miesięcy później przyszedłem na świat. Tak się stało. Dlatego <laughs> mocna historia, że tak powiem. No i dodatkowo moja książka mojego autorstwa, koszulka, yy, napisane jest na niej, nie będę przeklinał, ale jest yy, z podpisem mojej yy, mamy i mojej.
Karol? I mamy y, złoty pierścionek. Y, nie, ja tego nie puszczę od pięćdziesięciu złotych. Od ilu zaczynamy? dwieście słyszałem, bardzo dobrze. Zaczniemy od dwustu złotych, bo to jest historia. Słucham Państwa, kto da za coś takiego dwieście złotych? Koszulka, książka i złoty pierścionek. Z dziewięćdziesiątego piątego roku. Od tego pierścionka się zaczęła ta piękna historia. Słucham Państwa, dwie stówki po raz pierwszy. Kto da? Cisza. Michał. dwieście dziesięć. Pan w okularach i w czapce. No i zaczynamy jazdę. dwieście dziesięć po raz pierwszy. Czy lewa strona jest z nami? dwieście, dwieście pięćdziesiąt Kacper, bardzo dobrze. On ma, jeszcze w sumie nie ma, może będzie miał niedługo narzeczoną, to od razu pierścionek za dwie i pół stówki, to jest dobry deal. dwieście pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy, czy będzie dwieście sześćdziesiąt? dwieście ile? dwieście sześćdziesiąt, tak? dwieście sześćdziesiąt, czy będzie dwieście siedemdziesiąt? Pani Kacper, będzie dwieście siedemdziesiąt, od razu mamy. Czy będzie dwieście, trzysta mamy. Od razu mamy trzysta złotych i zaczynamy znowu jazdę bez trzymanki, ale tu widzę na w przodzie jakoś tak ładnie, spokojnie, cicho. Będzie tutaj gdzieś trzysta dziesięć? Nie widzę, nie słyszę. Tu już widzę maskotka, e, że coś pada, myślałem, że nie. Czy będzie ile? trzy i pół, trzysta pięćdziesiąt złotych. Czy to przebijemy? trzysta pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy, trzysta pięćdziesiąt złotych po raz drugi. Kolega kiwnął, że chyba się poddaje, tak? trzysta pięćdziesiąt złotych, bardzo, bardzo cukier w tak jest. Jak jest pierścionek, to wiadomo, że będzie koszulka numerowa. I mamy Państwa, Powiedziała, yy, powiedziała, że panowie za pięćdziesiąt złotych zamieniają złoty po raz drugi, czy ktoś da siedem dyszek, yy, jest stuwa, stuwa, jest stuwa, bardzo dobrze, stuwa po raz pierwszy, po raz drugi i po raz trzeci. Zapraszam pana serdecznie, ponownie uprawniony. Ja bym więcej powiedział, ale zmieści się tutaj chwilę. Dobry temat. Stówka na dwójkę, stówka na dwójkę, a ja ci już przynajmniej tego. Drodzy Państwo, to teraz jeszcze tak, zobaczcie, jest maszyna, ale wiadomo, dla tych mniejszych, bo dorośli się tutaj nie spieszą, też nie chodzi o to, żeby to zepsuć. dziesięć minut jazdy dla waszego dziecka, dla waszej... Ładuj to. A co ty gadasz? Dobra, mama położę za chwilę, a my patrzymy, co mamy dalej. O, czekaj, chwila, moment. Proszę Państwa, czekaj chwilę. Zabierzemy kierownika ruchu. Zaliczony, nie? Eee, dwadzieścia złotych od tego zaczynamy, jest dwie dyszki i tutaj nie będzie dalej, proszę Państwa. Pięć dyszek mamy, dobra. Stuwa, mamy stówę od razu. Stuwa wjechała, sto złotych tu mamy sto pięćdziesiąt złotych. sto pięćdziesiąt złotych po raz drugi, czy dobrze wymianę. Tamta paczka chyba też właśnie poszła takiej kwoty. Proszę Państwa, tego misia twoje życie. Co tam proszę? Za siedem? Za siedem stówek? Michał powiedział, dobra. Michała, bo Michał powiedział, że Michał dostaje.
Drodzy Państwo, serwis klimatyzacji Marco Trans, samochodu, serwis samochodu osobowego teraz. Ale Marco Trans, jest Maciek, przyjechał do nas D J Sweet, stówka za e, e, serwis klimatyzacji, kto da więcej? sto złotych, Marco Trans e, i serwis klimatyzacji sto, ile? pięćdziesiąt, mamy sto pięćdziesiąt, jest dwieście, dwie stówy, dwieście pięćdziesiąt od razu mamy, jest trzysta, mamy trzysta złotych za serwis klimatyzacji. Czy ktoś da więcej? Marco Trans, serwis klimatyzacji, warto rzeczy, które pomogą, także nie musicie się Państwo obawiać absolutnie niczego.